Tak, ale widzę, o, że tak, że na przykład Białoruś spodziewał się 44, a było 30.
Mhm.
Tak, że dla Białorusi jest dziwnie niski odsetek abstynentów wśród kobiet.
A, mhm. <chuckles>
Nie wiem, jak to świadczy o tym kraju. Ale w Luksemburgu też.
I na Ukrainie.
<laughs> Tak? No bo Rosja, Ukraina i Białoruś to jedno, tak?
No to aż tak nie dziwi. <chuckles>
Ale na przykład Luksemburg.
Luksemburg mnie najbardziej zdziwił. <chuckles>
<laughs> To są dane procentów abstynentów chyba w ciągu roku czy coś takiego.
Wow!
Wśród mężczyzn i kobiet w różnych krajach.
<chuckles> Wow, to tego się nie spodziewałam. Ale ciekawe, ciekawie się bardzo układają, szczerze.
Ja się zastanawiałem, tak.
Bardzo ładnie.
Zastanawiałem się, czy będzie widać kontynenty albo jakieś takie kraje z jakiejś religii, czy coś, ale jest bardzo taka ciągła dosyć linia.
Mhm.
Okej. A z drugiej strony teraz mam też takie pytanie, no bo jak w teorii to te dane są układane tak, że mamy sobie tych male i female i to wszystko jakby jeden punkt należy do jednego elementu tych danych. Więc w teorii to naprawdę tak się ładnie ułożyło?
Tak.
To aż
No, ja byłem zdziwiony, no ale
<chuckles>
tak wygląda, tak. Mamy tutaj jakieś takie, można by spróbować zobaczyć, co to są te tutaj.
Tak, te outlinery.
Tak?
Mhm.
Bo nie wiem, jak masz jakiś, czy masz jakiś pomysł od razu, jak do tego dojść?
Pomysł.
Jak znaleźć ty?
Zrobić sobie
prostą i te, które są najdalej od prostej, nie, to tak chyba nie pójdzie.
Mm.
Nie, no tak, dobrze, tylko że nie, może niekoniecznie prostą.
Tak, znaczy no postawić sobie jakąś.
Bo mieliśmy...
Funkcję, która narysuje nam tą i te punkty, które nie leżą blisko tej funkcji albo które są jakoś tam dalej.
Tak. Bo my mieliśmy polyfit ostatnio i używaliśmy stopień pierwszy, żeby mieć linię, ale możemy
Mhm. Tak, tak. Mhm. <gasps>
Powiedziała, że można robić stopień drugi i jakiś tam na przykład parabolę sobie zrobić, naprawdę?
używać inne stopnie.
Ja cię kręcę. Okej. Dobra, no to w takim razie można spróbować z tym polyfit. W takim razie, chociaż tak, no bo to z tego parabolka mogłaby wyjść. Ewentualnie jakiś logarytm mógłby być też.
Tak.
Jakby sobie dobrze osie ustawić. Nawet nie wiem, czy nie lepszy. No to.
Okej.
No to zawsze też można, wiesz, trzeci stopień, tak? <laughs> Zobaczyć, jakie są błędy.
Tak, no to
Tak, no bo prosta to na pewno by, prosta akurat nie powie nam do
No prosta to nie, nie prosta.
Bo tutaj nawet jakbyśmy chcieli, to by właśnie przez te leżące dalej by przeszła.
będzie, ale
Okej, ale jak był ten polyfit, to my wtedy nie powinniśmy nawiązać jeszcze do tego NumPy, czyli do tego number Python.
NumPy, czyli do tego number Python.
tak, aha, bo ja to zrobiłem PD też, ale tak, czyli możemy sobie zaimportować NumPy jako NP i wtedy mamy NP polyfit,
Mhm.
Okej.
Dobra.
który możemy użyć.
Mhm.
Dajemy tam x, y i stopień.
Tak.
Okej, czyli tu będziemy sobie, bierzemy A, B.
Tak, tylko że to musi być gdzieś, gdzie to już są liczby.
A, okej. Rzeczywiście. Czyli bierzemy sobie A, B. I teraz właśnie bierzemy sobie X, bierzemy sobie tego.
I to C też nam może dać, to jeszcze C możemy sobie wpisać.
Tak, już tak.
Jak...
Tak. Jeśli chcemy kwadratową, to z C.
Mhm.
Tak, z kwadratową. I teraz możemy spróbować sobie. Czyli teraz będzie NumPy, polyfit. I teraz polyfit. I teraz, aby nawiązać do tego, wpisuję te DataFrame i na przykład male, female i potem degree z czegoś, czy...
Tak. X, Y, a potem stopień.
Ok, czyli mój x to będą w takim razie male. Elegancko. I degree, zróbmy sobie dwójeczkę.
Tak.
Ok, i to w takim razie nam powinno dać te. Nie wiem, czy zrobić po prostu print i aby nam powiedziało A, B, C.
No, możemy, tak. To akurat widzenie funkcji kwadratowej na liczbach jest trudne, ale jest prawie liniowe, tak?
To jakieś tam wartości będzie, tak? Tak.
On ma niewielki stopień na kwadracie, tak?
Okej.
1, 6 i przesunięte o 14.
Mhm.
Co ma sens, tak? Bo widzimy, że abstynencja u kobiet jest raczej wyższa niż u mężczyzn zwykle, tak?
Mhm. Tak, widzimy.
Tak, dla 20 mamy ponad 40, więc to przesunięcie ma sens.
Mhm.
No, nie wiem, to ciężko <laughs> patrzeć na... Ale nie, bo on to po prostu ten szczyt ma gdzieś tutaj, tak? Tej paraboli. Więc ujemna parabola też ma sens?
Mhm, tak, ja powiedziałam.
To nawet nie jest taka cała parabola, tylko to jest taki wycinek, można by powiedzieć.
Tak.
Przycinamy ją sobie na pół, gdzieś ten Q, to może tego nawet nie ma, tego jeszcze wartości tutaj. Gdzieś jest to wycięte. Ok, i teraz jak to zapisać musimy sobie jako tą funkcję. To teraz jak to się tam rysowało, tą funkcję? To zobaczę sobie na tym ostatnim. A, bo...
To było z tym plot wtedy po prostu.
Tak, czyli możemy sobie zrobić listę x-ów, policzyć listę y-ów i zrobić plot.
Mhm.
Okej, czyli piszemy sobie, że Y i to było te NP. Na przykład chcielibyśmy działać na tych. I tutaj mogę sobie po prostu napisać, że to jest te males. Na przykład te wartości, te, które są podpisane pod tym males, jakbym chciała tak nawiązać do tego, czy to już jest tak?
To powinno, tylko że to, żeby zrobić tablicę z czegoś, to po prostu robimy to i to powinno nawet zadziałać.
A, okej, że to muszę zmienić ten. Mhm.
Ale z drugiej strony też mówiłeś, że to, czy te same dane już będą działać, to wtedy nie muszę tego zmieniać chyba na tablicę, skoro one działają podobnie jak tablica. To mogłabym operować na tych danych bez zmieniania ich, czy lepiej zmienić je na tablicę? Bo wtedy będę miała jakby grupę, już tę listę, którą mogę sobie wykorzystywać.
Tak, możesz spróbować od razu po prostu dostać osobną kolumnę.
Okej. Czyli to jest.
I to są nasze Y i nasze Y to będzie po prostu df female. A, i chciałam mieć jeszcze Y2, które sobie tak wyliczam na podstawie tej funkcji chyba.
Tak, to jest to.
I to wtedy będzie.
Żeby mieć te kwadratowe, to musimy to policzyć sami.
Mhm.
Tu, tu, tu. I tu będziemy mieć x do potęgi drugiej, czyli to było o tak. Gdzie jesteś, gwiazdko? O.
<laughs>
Okej, to są te nasze Y drugie.
Tak, możemy to zweryfikować, bo robienie kwadratu z listy jest czasem niejednoznaczne, ale on sobie radzi z tym.
Okej, dobra. Bo właśnie tutaj dlatego te x są zmienione na tą nie listę, tylko na tą tablicę. To wtedy pamiętam, że ona była taka bardziej matematycznie wydajna, więc dlatego
Tak, ale nawet możemy zobaczyć, co się stanie, jeśli po prostu weźmiemy kolumnę, tak, bo do kolumny też dodawaliśmy liczby, mnożyliśmy przez liczby i to też było ok.
Na samej. Mhm.
Co prawda robienie kwadratu, ale przez to, że my nie mnożymy tego razy to, to dla Pythona to jest inna funkcja.
Mhm.
On wie, że to jest wtedy potęga, więc on wtedy też raczej wie, co ma zrobić.
A, okej. Mhm. Też sobie radzi. Okej, dobra.
Bo moglibyśmy zrobić tak i to jest trochę niebezpieczne, tak? Bo matematycznie mnożenie listy z listą może oznaczać różne rzeczy.
A, okej.
wiem, o co chodzi. Mhm.
Że, dobra, że to jest bardziej matematyczne niż.
Ale działa, tak?
To, mhm, dobra. Czyli to jest to nasza sytuacja, te Y2 i teraz chcemy to przedstawić na tym naszym plocie, czyli teraz piszemy, że figura i ja powinnam nazwać tą jakąś figurę, czy nie muszę? Bo to było, to jest to samo to AX, które było wcześniej? Nie, bo to AX to była inna figura.
Tak. Tak, żeby to było dobrze zrobione, to możemy tak zrobić, że zrobić sobie własny wykres, jak gdyby.
Mhm.
I teraz możemy po pierwsze powiedzieć temu obiektowi pandas też, że rysuj na tym rysunku i możemy tu też rysować.
Plot. I potem okej, plot.
I to będzie wtedy jeden, bo to też powoduje, ten output się robi dziwny, jak to są dwa różne rysunki.
Mhm.
Okej, i tutaj w tym plocie wtedy zapisuję sobie, że chcę mieć właśnie, to wtedy po prostu male i ten Y2.
Tak, tak powinno być.
Czyli X i potem Y2.
Przynajmniej to nas interesuje na pewno.
Mhm. Tak.
<laughs> Zobaczymy, czy to zadziała.
Wow, to
Tak.
a, bo mhm. No nie dostaliśmy tego, czego się spodziewałam właśnie.
I co się stało?
Właśnie widzę, że on tutaj tak jakby skakał z jednego punktu do drugiego, a nie narysował je po kolei.
Tak, bo on skacze po wartościach, które są dalej posortowane względem nazwy kraju.
Nazwy kraju. Mhm. A one mają być posortowane względem od najmniejszej do największej. Czyli my musimy jeszcze te wartości tu posortować. Nie wiem, czy to też tak działa na przykład sorted, aby było? Tak tutaj, aby było sorted też, czy nie bardzo?
Możemy spróbować, bo sorted powinno zadziałać na czymś, po czym można przejść i powinno zwrócić nam listę.
Sorted. Nie, to tak nie było. O tak.
Bo to wtedy i tak jakby naturalnie zwraca od najmniejszego, więc w teorii.
Tak, nawet kolejność nas nie interesuje tak bardzo.
Mhm.
Tak, ale teraz przez to, że to jest lista, to nie możemy zrobić kwadratu.
Mhm. Okej, czyli to wtedy ma posortowane, ale możemy sobie to jeszcze zmienić na przykład array.
Tak, jako...
Mhm.
Tak, bo my to po prostu...
A, NP. Mhm.
Bo można zrobić też coś takiego, że z numpy zaimportuj array i wtedy można zrobić tak, jak ty zrobiłaś.
Mhm.
Ale my to sobie tak trochę upraszczamy, tak?
Okej.
Ok. I to działa. Tak, takim też opcją inną byłoby, no po pierwsze, tak, zawsze można zrobić po prostu jakiś range, tak?
Mhm.
Bo nawet możemy go zrobić, a on to jest nawet od 0 do 100, tak? Więc coś takiego, tak? I to już jest posortowane. Jak to zmienimy na tablicę, to to powinno zadziałać, mam nadzieję. <laughs> A nawet NumPy ma coś takiego przygotowane trochę, że taka przestrzeń liczb.
Okej.
Na przykład 0 do 100, do 101 to czasem jest wygodnie, tak? Bo on wtedy zrobi na równych liczbach.
Okej, to ma sens.
I on wtedy przygotowuje właśnie tablicę liczb od liczby do liczby z jakąś ilością próbek.
Okej.
I wtedy one są równo rozmieszczone też, a nie tak jak, bo gdybyśmy mieli bardziej poskakane dane,
Mhm. Tak, to nie mielibyśmy takich <unintelligible>
to ta linia też by tak mogła, ona by nie skakała w sensie po kolejności, ale mogła być taka, takie kąty mogły być.
Nie byłaby taka idealna.
Pod kątem, tak, bo byśmy mogli mieć na przykład więcej próbek w jakiejś konkretnej od 40 do 60 i wtedy by to tak nie było.
Tak.
Okej, to ma sens, że te x są równo rozłożone. I jeszcze raz wtedy jakby ten linspace, dlaczego mamy 4, 3 argumenty? Bo że 0 zaczynamy, 101 dążymy i co 4 zmieniamy? To jest o to chodzi.
4 w sumie. Teraz ja to właśnie zmieniłem, żeby zobaczyć, jak to wyglądałoby, tak?
Mhm.
Więc właśnie mamy prostą linię od 0 do 25, potem prostą linię od 25 do 50 powinno być, czy coś takiego, a nawet nie, bo to jest łącznie z końcami, tak?
A, okej. Mhm. Mhm.
Więc od 0 do 33, potem do 66, a potem do 101.
Dobra.
Okej, dobra, to rozumiem. I czyli im więcej będziemy mieć tych elementów, tym ta linia będzie bardziej podobna do typowej kwadratowej.
Tak, więc tak, dlatego ja chciałem dać 101 próbek, bo wtedy zerowa i setna też jest włączona, tak?
Mhm.
I więc przez to, że zaczynam od zera, chcemy mieć 101 i wtedy one są dokładnie co jeden i dostajemy taką bardziej gładką linię.
Okej.
Tak. I to może nie jest bardzo precyzyjne, tak? Bo to zależy, czy to jest outlier, czy nie. <laughs> Ale wystarczy nam, żeby powiedzieć, tak? Jakoś możemy policzyć sobie średnią odległość albo coś takiego.
Mhm, okej, czyli tutaj mamy wtedy ten Y2, czyli wtedy byśmy chcieli po prostu, że możemy też sobie zerknąć, ile jest ten nasz zazwyczaj ten outlier. To jest tak jakby w okolicach 10 odległość, myślę, od tej linii. Czyli możemy po prostu powiedzieć, że jeśli odległość jest większa niż jakieś tam 5, to wtedy aby nam zwrócił to. Czyli wtedy możemy napisać, że
Tak. Bo tu teraz możemy nawet się pobawić trochę.
Mhm.
Chyba jeśli wrócimy tutaj na chwilę. Tak, bo jeżeli wszystko jest, bo to też jest tak, czasem <laughs> wygodniej jest mieć wszystko w tym samym, czyli to jest DataFrame pandas, to jest DataFrame pandas, wtedy Y2 też jest DataFrame pandas, powinien być.
Mhm. Mhm.
I możemy, bo są takie rzeczy typu <laughs> no, wynik, tak, ale mogę sobie zrobić na przykład średnia z X-a.
Mhm. Okej.
Tak?
Mhm.
I on mi to powinien wyświetlić, no tylko znowu, to nie było wygodne, bo było nieposortowane, ale to jest dobre do operacji, tak?
Mhm.
Czyli możemy mieć jak gdyby do wyświetlania mieć x-a tego, a to możemy sobie nazwać m, tak, od male i możemy to używać, bo chociaż teraz to nie zadziała tak ładnie, jakbym chciał trochę, tak?
Mhm. Okej.
Bo czasem można by było wziąć, że mogę sobie zrobić tą kolumnę, odjąć od tej kolumny, mam kolumnę błędów, wziąć średni błąd, tak?
Tak. Mhm.
I zobaczyć, kiedy na przykład coś jest większe niż 5 razy średnia.
Mm.
Tak, ale możemy teraz to sobie zrobić tak bardziej ręcznie może póki co, bo jak to nie jest posortowane, tak, w ten sam sposób, to
Okej, to jest trochę jak było, może nie z regresją, nie wiem, jak była ta funkcja też tego błędu i tam też się tak robiło, że się brało właśnie te punkty, potem się odejmowało od tej funkcji i się liczyło ten średni, tak to był chyba średni błąd do kwadratu i chcieliśmy ten minimalny, to tak to się tam liczyło.
to nie działa.
Mhm.
Tak, jak się robi regresję, tak, to tego szukasz.
Mhm.
Dobra, to, czyli teraz tutaj tak naprawdę, bo teraz zmieniliśmy sobie to na M, ale moje pytanie jest, ten x średni w tym przypadku, jakby co on nam daje, aby pomóc znaleźć te
Outliery. Bo mhm.
Tak, dobra, bo to możemy trochę pójść, bo to może trochę pomoże. Bo chodzi o to, że tak, że teraz x jest posortowany,
Mhm.
y2 to jest punkty na linii w kolejności,
Tak.
a możemy sobie zrobić taki coś typu nasza predykcja, tak?
Okej.
Przewidywanie, że jeśli wezmę sobie kolumnę mężczyzn i przemnożę przez parametry funkcji kwadratowej, to dostaję kolumnę wyników na linii,
Mhm. Mhm. Mhm.
ale w tej samej kolejności, w jakiej są ci mężczyźni, co jak były te kraje.
Tak.
Tak? I teraz na przykład mogę sobie zrobić, że mój błąd to jest prawdziwy wynik minus to, co spodziewany.
Okej, a czemu prawdziwy wynik to jest ten df od A, bo to jest ten y, dobra.
I
Mhm.
tak, to jest nasz prawdziwy, to co wczytaliśmy z danych, ile naprawdę jest, a to jest kolumna tego, co jest, czego się spodziewamy.
Mhm. Mhm.
I teraz mój średni wynik, jeśli mu wierzyć, <laughs> to jest 4 do minus razy 10 do minus 14.
Mhm. Mhm. Widzę, okej.
Tak, bo na przykład, bo żeby to miało sens, to zaraz zobaczymy, tak, czy to zadziała.
Mhm.
No bo to, że średni błąd jest mały, to nam o niczym nie mówi, tak?
Mhm.
Bo one się niwelują, błędy dodatnie z błędami ujemnymi.
Dokładnie. Mhm.
Ale teraz średni błąd jest 1,4, tak?
O, to już brzmi całkiem.
To już ma sens.
Mhm.
Więc teraz możemy zrobić tak, jak robiliśmy is missing. Możemy zrobić, które punkty na przykład mają błąd większy niż 3 albo coś takiego, tak?
Okej. Mhm. Mhm.
Tak, albo okej, albo większy niż tam średni wynik razy 2, jakieś tam, jakby chcieli być.
Tak, tak.
Mhm. Okej, czyli tak jakbyśmy chcieli to zrobić, to teraz tam było z tym is missing, to sobie spojrzę.
Dokładnie. Tak, bo ja też mogę wziąć prawdopodobnie rozkład,
A, standard deviation.
tak. I mogę powiedzieć, że 5 odległości standardowych to jest <laughs> niemożliwy błąd, tak?
Mhm. Tak.
I tak dalej. Chociaż to akurat to już niepotrzebnie może robię to, tak?
Mhm.
Wtedy nie muszę robić, że to jest dodatnie, tak? Bo to może mi zaburzać wyniki.
Aha, okej.
Dobra, czyli to policzyło błąd. Ale teraz to, co my chcemy, to my chcemy teraz obojętnie tak naprawdę, czy my sobie weźmiemy kolumnę jakby females czy males, jak będziemy chcieli wyrzucić ten średni wynik, bo on jakby patrzy na to z obu stron, więc możemy sobie po prostu wziąć jedną z nich tylko.
Znaczy,
Właśnie co będziemy, bo teraz zrozumiałam tak, że policzyliśmy sobie ten błąd, jakby ten błąd nam mówi, jak te nasze punkty są rozłożone w stosunku do tej tak naprawdę funkcji, którą sobie namalowaliśmy. I teraz możemy sobie wykorzystać ten błąd, aby znaleźć te nasze punkty, które nie leżą przy linii konkretnie.
Tak.
I właśnie moje pytanie było takie, że do czego my dążymy? Czy my dążymy tak, jak robiliśmy na samym początku, że chcemy, aby nam zwrócił po prostu punkty i od razu, aby zwrócił nam cały ten wiersz, na przykład z którym krajem, który jest poza tą linią? Czy...
no właśnie, czy do czego
Tak, czyli na przykład moglibyśmy chcieć po prostu całe wiersze z tego oryginalnych danych,
Mhm.
w których błąd jest większy niż tam dwie odległości standardowe.
Okej.
Okej, czyli tutaj byśmy robili to podobnie tak jak z tym is missing, tylko, czyli na początku robimy sobie błąd, na przykład błąd większy i tak samo chcemy sobie mieć tego, to się był bool, tak? Że chcemy dostać, że bierzemy sobie jakiś tam DataFrame, na przykład z males. I teraz właśnie o to mi chodzi, że Jak to zapisać? Czy ja mogę sobie to tak zapisać? A, mam, chyba już wiem, że my po prostu możemy użyć ten błąd, tak? Że jeśli napiszemy, że okej, że wtedy możemy sobie po prostu napisać, że females, że błąd, bo to nam mówi o tym.
Tak.
I teraz mamy powiedzieć, jaki ten ma być błąd, czyli na przykład ten błąd i wtedy, nie wiem, tak samo jak zrobiliśmy tu, że błąd standardowy ma być większy, albo nie, że błąd ma być większy niż błąd standardowy i tutaj razy 2, na przykład tak możemy sobie zrobić.
Na przykład, tak.
Mhm. Okej. I
Tak. Bo czasem tak, żeby to było intuicyjnie, się dodaje po prostu na przykład kolumnę.
Okej.
I wtedy to może być bardziej intuicyjne, że wybieramy coś na podstawie innej kolumny w tej samej data frame'ie, ale to powinno zadziałać, tak?
Mhm.
Czyli mamy zamiast is missing mamy duży błąd i to jest bool true albo false, zależnie od tego.
Tak. Tak.
I teraz musimy tą kolumnę wykorzystać, żeby wybrać rzeczy z, tak, na przykład, żeby wybrać rzeczy z naszego oryginalnego data frame'a na podstawie tego warunku.
Tak. Mhm.
Tak, czyli teraz dostaniemy prawdę albo fałsz i my mamy sobie DataFrame i teraz to jest DataFrame i ona ma być na podstawie tego błąd większy. I my chcemy teraz, my chcieliśmy sobie zwrócić, kiedy to jest prawda, czyli kiedy błąd będzie większy, czyli po prostu błąd większy. Bo my chcemy te, które są outliers.
Tak, czyli to ja to na przykład właśnie nazwę osobno, ale tak, jeśli weźmiemy teraz zamiast is missing bierzemy wszystkie, gdzie jest prawda, to
Mhm. O, i tu dostaliśmy fałsz. Jakby, że jest pusta.
tak.
Mhm. Czyli tutaj.
Tylko że tak, bo co tu jest ważne? Bo to jest takie już mało, mało istotne dla całego <laughs> rozumowania może, tak?
Mhm.
Ale bo nasz błąd to jest prawdziwy minus przewidywany, czyli nasze błędy są ujemne.
Mhm.
Aha, okej. Czyli tutaj trzeba jeszcze z tego zrobić ABS wtedy.
Na przykład, tak.
Mhm.
Można albo, tak jest lepiej w ogólności, chociaż w naszym przypadku można by to odwrócić, tak?
Mhm.
Albo zrobić na odwrót. Tak, ale mamy.
Mhm. O.
Bo możemy też, bo gdybyśmy właśnie dodali to,
Mhm.
co możemy zrobić? Aha, tak, na przykład, że df Że nasze przewidywanie to jest to, co policzyliśmy sobie,
Mhm.
to możemy sobie zobaczyć, czego się spodziewaliśmy, ale teraz nie <laughs> przez to, że ja to, przynajmniej u mnie, może mam za mały monitor, przez to, że mi to się ściaśniło, to nie widzę wszystkich kolumn. Tak, ale widzę, o, że tak, że na przykład Białoruś spodziewał się 44, a było 30.
Mhm.
Tak, że dla Białorusi jest dziwnie niski odsetek abstynentów wśród kobiet.
A, mhm.
Nie wiem, jak to świadczy o tym kraju. Ale w Luksemburgu też.
Tak, i na Ukrainie, tak.
<laughs> Tak? Tak, no bo Rosja, Ukraina i Białoruś to jedno, tak?
No to aż tak nie dziwi.
Ale na przykład Luksemburg.
Luksemburg mnie najbardziej zdziwił.
<laughs>
O kurczę, ale ciekawe. No nie spodziewałam się, że tak jakby łatwo można je dosięgnąć, szczególnie dane z tego.
Tak. Tak, zwłaszcza ten pandas to trochę ułatwia, bo tak nie napisaliśmy ani jednej pętli.
Mhm.
Tak, nie robiliśmy żadnej pętli dla każdego wiersza, policz i sprawdź i jeśli jest, to tak.
Mhm.
Wszystko jest po prostu na całych kolumnach od razu i on to wszystko robi za nas, jak gdyby.
Mhm.
Tak, właśnie to była ta różnica, że nie było żadnego tych takich if, nie if, tylko tak na tych całych kolumnach się działo. Okej. Czyli tutaj widzę, że z tym błędem standardowym to chyba dla mnie było największym takim skokiem logicznym, aby wpaść, że te błędy to działają na kolumnach i aby spojrzeć na
To w kategoriach kolumn niż jakiejś tam zmiennej.
Tak. Tak, właśnie, że wszystko można robić na całości od razu.
Mhm.
Bo to można tak zrobić, że na przykład jeśli bardzo tego potrzebujemy,
Mhm.
to możemy mu powiedzieć, tak, że chcemy przejść po wierszach.
Okej. Mhm. I to oznacza, nie wiem, iteracja wierszy, o to chodzi tutaj?
I to by było na przykład. Tak.
<chuckles>
Tak, bo możemy to chcieć jakoś wykorzystać, tak, zamiast po prostu widzieć wszystko, to zrobić sobie listę krajów, tak, i mamy Białoruś, Brunei, Luksemburg i tak dalej, tak?
Mhm.
Okej. Mhm.